Siemanko wszystkim, ja jestem Wojtek, a oto kolejny odcinek z gry League of Legends. E, tak, dobrze. E, na chwilę się zawiesiłem, bo czytałem es em es a, tak. No więc już się pojawiliśmy. E, no i cięcie. Dobrze, wróciłem. E, musiałem zrzucić na chwilę do małego, e, do małego okna Lola i dopiero znowu podnieść, bo miałem tylko taki mały kwadracik, gdzie mogłem poruszać myszką, co nieraz mi się zdarza. E, dobrze. Mm. Od, od ostatnich odcinków jest kilka zmian. E, pierwszą zmianą jest to, że, kupi-, że, ten, że zmieniłem sobie na język angielski Lola, co wygląda, co wygląda i ogólnie jest lepsze. No i tak. Hmm. Mamy Zyrę i Wolibera. Hmm. Aha. Dobrze. No więc w tym odcinku pokażę, jak się nie gra Akali. Tak, no tak, jak się nie gra Akali. W kolejnych odcinkach pokażę również, jak się nie gra, nie wiem, Zedem, Waj czy Dariuszem. A na razie jest Akali. Akali od razu mówię, że pod A P. Tak, Akali idzie pod A P u mnie. Znaczy ona ogólnie powinna iść pod A P, no ale jakoś tak... Ach, udało mu się. Ten jeszcze, tak, tak, służył już. Ale zabić mnie nie zabił, bo to byłoby zbyt dobre. Kto już? Kazik już kogoś zabił. Kogo zabił Kazik? Zyrę. No to tak się bawicie. Hem, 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 hem. Dobrze.
Yy, hmm. Sorry, że nic nie mówię, ale jestem skoncen-, skoncentrowany na rozgrywce. Yy, o tak już jak mam zacząć mówić, mówić to... Mm, nie wiem, czy to mówiłem, ale będę wrzucał każdy materiał. Każdy, jaki tylko nagram, tak żeby było ciekawiej. Bo ponieważ, ponieważ niektórzy, owszem, nagrywają Lola, tylko to jest tym, że wrzucają to, co im wyjdzie, nie wszystko. No i jak wszystkiego nie wrzucają, to wszyscy myślą, że są tacy O P. I to właśnie... Mm, ja robię w ten sposób, żeby było widać, że no, nie jestem taki, jaki mógłbym się przedstawić w internecie. No ale tam dobra, już mniejsza o to. Bo już gadam i sam nie wiem, jaki to ma sens. No więc no. Woli. Co tu ma woli? Yy. Aha. No dobra. E, tak. Cofnęli się, więc stracą przez chwilę. No stracą trochę levelu, trochę farmy i tak dalej. Tak na razie. Ach. Przydałoby się w końcu zaatakować. Tylko to... Coś mi laguje. Tylko nie ze względu na F P S, tylko ze względu na ping. Już trochę opadł, ale... Hmm, hmm, hmm. Jak zdobędę ulti, to będę mógł się na nich rzucać. A to nastąpi tuż za chwilę. O, bardzo dobrze. Olaf już, już po raz drugi pokazuje, jaki to jest O P. O Boże. Oj, oj, oj. S S mid. O. Aha. To jest Fizz z przeciwnej drużyny, więc... Yy, nie fajnie.
Ej, dobra, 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 dobra. Fuck. Zjedź go. No nie. Dobra. Mm. Kupię sobie Relaya, tak żeby mieć więcej życia. Ach, trochę do dupy, że mnie zabiło, no ale to tam takie... Ach, raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją. Zużyła flesza. Jeszcze zaatakowała. Biją, biją, biją. Oj. Oho, ho. Double, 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 god damn it. Aha. The fuck? Co się właśnie stało? Zużyłem flesza i to drugie coś. Nie, Ignite'a nie zużyłem, ale... Dobra, już mniejsza o to. Dziwi mnie to, że go nie zabiłem. Jak tam sobie w ogóle radzi ten Zielan? No go pierwszy raz widzę. Ogólnie pierwszy raz gram z Zielanem. No dwa do rany, jeszcze ani razu nie padł, nie zginął. Znaczy nie padł i nie zginął. E, nie padł i ten. I nie zabił nikogo. O, zaraz będzie ultimate. O, on ma duży pancerz. Znaczy takiego szału nie ma, no ale... Aha, omega, omega. Ratuj mnie, mój Garenie, ratuj mnie. On będzie chciał na mnie szarżować, ale i tak ratuj mnie, nie mam tego czegoś. Niewidzialność. Dwa trupy, szybko. God damn it. Uff, dobra, zdechłem znowu. No ale cóż, zdarza się. Każdemu. E, poczekam trochę na golda, to kupię sobie od razu pas giganta.
Aha. Zielon. Czekać czy nie czekać? Sprzedam potkę. Aha, dużo mi to nie dało. Dobra, już chwilę poczekam. Minuta mnie nie zbawi. Ha, ha, ham, ha, ha, ham. No. Dobrze, jeszcze chwilę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mogę iść. Bo to zawsze o te czterysta życia więcej, co może sprawdzić, że właśnie w ten sposób nie zginąłem, jak było przed chwilą. Eee, tu jest Rengar i Kazik. A my tutaj mamy Volibeara, Woli, Volibear. Eee, ten Fizz co on ma? O, z dwa zero. Przydałoby się tam jakiegoś ganka urządzić na nich. He, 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 he. Mogłem się na nią rzucić, ale po co? Bo ja nie myślę przecież. A my go. Co to jest? Eee, aha. To chyba jeden jakiś pasyw czy coś tego typu. Albo jakiś item. Co on ma? Gdzie on jest? A tu jest. Niewidzialność. O bo Boże. <gasps> No nie. No po prostu. He, he, he. Wcale nie jestem O P. God damn it, ten wol jest mocny. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. No, przepięknie. Kupię sobie budki, nie kupię sobie budków, kupię sobie potkę, kupię sobie potkę. Dobrze. Często zdycham. Jaki farciarz. Weź coś zielenie, tak ty się to wycofuj, a może by jakiegoś ganga tam urządzić. A nie, Fizz już się wraca, więc to zły pomysł. Co ma Kazik? Kazik ma trochę A P. Czyżby nie wyszło mu, nie wyszła mu zmiana runek? Tak jak ja czasami zapominam.
On się cofnął, baranie. O, wjechała kosiarka. O, witam pana. Ha, ha, ha. Coś mnie tu spowolniło. Woli, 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 ber. Woli, ber, wo, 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 woli, ber. Rzuciłbym się tam na nią. Omyg. Garena ulti jest tak pro jak ulti e, Dariusa. Jak grałem Darkiem, to naprawdę jeszcze się tak szybko odnawia, bo jak od razu po zabiciu to jest bardzo szybki i prawie że niezauważalne odnowienie. Oj, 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 oj. Dobra, nie muszę walić niewidzialności. Ile ja potrzebuję jeszcze do Rylaja? Eee, tak, Rylaj tysiąc czterysta. No więc jeszcze trochę. Hmm. Jeszcze tak mógłby ktoś z mojej ręki zdechnąć i gdzie jest S S? The fuck? Chła, chła, chła. Niewidzialność. Omyg. Oj, oj, oj. Zastunowała mnie swoimi krzaczkami. Dobra, zniszczyliśmy Turenta. No i lecimy dalej. Mhm, mhm. No kosiarko, koś, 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 koś. No przydałoby się tak na nich tam wjechać, tylko wieża. Ho, ho, ho. Mnie zastanawia jedno właśnie. Gdzie jest S S? Trochę tak nie ogarnąłem przez chwilę. I się cofnę po Rylaja.
Where S S? No chyba z dupy się tu nie wzięli, tak. Mm. No, że tak powiem. Zielon zdechł? No łap topora. O, Fizz tutaj uciekł. Myślę, że w moją stronę będzie taki głupi. Tutaj obok golemów i... No ten Garen jest O P. W sumie jak ja też gram Garenem, to jestem O P. Tak w ogóle muszę nagrać coś z Garena. Bo dawno nim nie grałem, tak szczerze mówiąc. Siema Kazik. Co ty masz za itemy? A, Garen jako tank. No owszem, może być, no ale tak trochę... Według mnie lepszy jest pod A D. Omyg. Muszę kupić Rabadabadona i wtedy dopiero będę mógł się z nimi bawić. Omyg, omyg, omyg. Musiałem flesza zużyć. W takim byłem szoku. O, świetnie się tam bawicie. O, Kazik, mogłem na niego skoczyć. O, jest Garen, to już. Jest Garen, jest impreza. <laughs> Lol. Mhm, kto tu przyszedł? Miniony przyszły. Hmm, hmm, hmm. Tak to się powinno robić. Chyba nawet po to moje ulti ma taki zasięg. Hmm, hmm, hmm. Demacja! Chłe, chłe, chłe. Omyg, omyg. Niewidzialność. I butelka rumu. Jak tu podejdzie, to na nią skacze.
No, to było przepiękne. Akali jest po prostu według mnie O P i jak najbardziej polecam ją kupić osobom, no, które lubią takie zabawy. Lubią zadawać dużo D M G i, i też być O P, co chciałby pewnie być każdy. Dobrze. Oj, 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 tam Rengar się ładnie bawi. Mhm, niewidzialność. Hem, hem, hem. O, zielon zabił Fizza. No nie. No po prostu zero. Eee. O my g. No, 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 no. I w takim momencie przydałyby mi się buty. No. Szkoda tylko, że nie ma asysty. No ale trzeba na Rengara pójść. Raba... Rabadaba. Na razie muszę kupić to. I dopiero później, ile jeszcze potrzebuję? dwa tysiące trzysta. Nie no, ten Fizz jest O P. Zielon to latający zegar. Hmm, hmm, hmm. No nie. Szybko ultimate, ultimate, a flashła się. Ultimate, lol. Dobra. Ile ja z tego wszystkiego zdobyłem? No nie za wiele.
O, Rengar ma wszystkie staki. Oj. O, super. G, G, A, L. Oj, oj, oj. L, G, G. Dobrze. To koniec tego materiału z Akali. Widać, wygraliśmy bezproblemowo z takim graczem jak ja. Więc dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków, no i cześć.